Nowe przepisy celne UE na 2026 rok mogą zamienić zakup Twojego wymarzonego auta w finansową pułapkę. To samo auto, to samo wyposażenie, ale możesz zapłacić nawet 60 tysięcy złotych więcej. To wyższa rata kredytu, droższa polisa OC i lata dodatkowych płatności za nic. Przepisy cały czas się zmieniają, a producenci przerzucą koszty na kupujących. Pokażę Ci 13 modeli, których powinieneś unikać i bezpieczne alternatywy. 13. Na miejscu 13 mamy Dodge Hornet. Wiedziałeś, że Dodge całkowicie wstrzymał produkcję Horneta na rok 2026, ponieważ nowe taryfy celne sprawiły, że model stał się nieopłacalny? To nie opóźnienie, to wyrok śmierci. Hornet jest montowany we Włoszech i stamtąd transportowany do Europy. To oznacza pełne 25% cła importowego na każdą sztukę. Dodge przeanalizował liczby i zdał sobie sprawę, że nie może sprzedawać włoskich crossoverów po konkurencyjnych cenach. Hornet już teraz jest drogi, a z nowymi cłami cena poszłaby w górę o kolejne 32 do 40 tysięcy złotych. Matematyka po prostu się nie zgadza. Jeśli czekałeś na Horneta 2026, przestań czekać. Nie będzie go. Dodge zastanawia się, czy ten model w ogóle ma przyszłość na europejskim rynku przy obecnych przepisach handlowych. Dla obecnych właścicieli Horneta to tworzy inny problem. Dostępność części staje się wątpliwa, gdy produkcja się zatrzymuje, ograniczona podaż czasowo winduje ceny używanych egzemplarzy, ale długoterminowe wsparcie ucierpi. Dealerzy mogą żądać premium za trudno dostępne komponenty, jeśli Dodge ograniczy zapasy części do wycofanego modelu. Zostajesz z osieroconym pojazdem, który jest drogi w utrzymaniu. Hornet dowodzi, że cła nie tylko podnoszą ceny, ale zabijają całe linie produktów, gdy ekonomia przestaje mieć sens. To dopiero wierzchołek góry lodowej. Załamanie w segmencie SUV-ów już nadchodzi. Ale najpierw spójrzmy na popularny crossover, który próbuje czegoś odważnego ze swoją strategią cenową.
Na 12. miejscu mamy pełzające ceny Forestera.
Subaru już teraz podnosi ceny Forestera, powołując się na warunki rynkowe, które obejmują presję ceł. Subaru importuje większość pojazdów z Japonii. Dzięki niedawnym negocjacjom handlowym Japonia wynegocjowała obniżone stawki celne, ale nie zostały one całkowicie wyeliminowane. A Subaru nie czeka na modele 2026, żeby przerzucić koszty. Niektóre wersje Forestera już podniosły ceny o 4 do 8 tysięcy złotych. Wyższe wersje wyposażenia odczuwają większy wpływ, ponieważ ekspozycja na cła rośnie przy premium funkcjach i komponentach. Podkradanie cen jest na tyle subtelne, że większość kupujących nie zauważa. Zakładają naturalną inflację lub dostosowanie rynkowe, ale prawdziwym powodem jest presja kosztowa ceł wpływająca na cenę katalogową. Dla kupujących oznacza to, że Forester, na który było Cię stać pół roku temu, może być teraz poza zasięgiem. I tylko się pogarsza, gdy cła w pełni zmaterializują się w 2026 roku. Koszty własności też rosną. Zagraniczne części i opłaty serwisowe pną się w górę. Klienci zgłaszają dłuższe czasy oczekiwania na części, ponieważ dostawcy dostosowują się do cenników dotkniętych cłami.
Forester może być znany ze swojej niezawodności, ale gdy koszty części rosną, ta przewaga niezawodności maleje. Subaru testuje, ile podwyżek cen rynek toleruje. Jeśli kupujący będą nadal kupować pomimo wyższych cen, spodziewaj się bardziej agresywnych podwyżek. Ale podwyżka Subaru o 4 do 8 tysięcy złotych to nic w porównaniu z tym, co dalej.
Na 11. miejscu ląduje Honda Civic.
Civicy budowane w Europie nie są odporne na presję ceł. Części nadal pochodzą od międzynarodowych dostawców. Montaż krajowy to tylko ostatni krok w globalnym łańcuchu dostaw. Niektóre warianty Civica są budowane w Japonii i Kanadzie, co czyni je bezpośrednio podlegającymi cłom importowym pojazdów. Ale nawet Civicy montowane w Europie używają komponentów pochodzących z całego świata, które podlegają cłom. Szacowany wzrost ceny katalogowej to około 28 tysięcy złotych, gdy cła zostaną w pełni uwzględnione w cenach. To znaczące dla pojazdu, który konkuruje wartością i przystępnością. Utrzymanie staje się droższe z czasem. Komponenty zamienne pochodzące z zagranicy podlegają cłom przy imporcie. Twoja część za 600 zł staje się częścią za 800 zł. Twoja naprawa za 3200 zł staje się naprawą za 4000 zł. Civic zawsze reprezentował niezawodny, przystępny transport. Ale przystępność znika, gdy cła dodają 28 tysięcy złotych z góry i zawyżają bieżące koszty. Marże zysku Hondy się kurczą, albo absorbują koszty i zarabiają mniej, albo przekazują je kupującym i tracą udział w rynku. Tak czy inaczej, klienci tracą. Prawdziwa pułapka polega na tym, że ludzie kupują Civica specjalnie po to, żeby oszczędzać. Ale pomiędzy wyższą ceną zakupu, zwiększonym ubezpieczeniem i droższym utrzymaniem oszczędności wyparowują. Dla samochodu, który ma być ekonomicznym transportem, te liczby już nie mają sensu. A jeśli myślisz, że kompaktowe sedany mają ciężko, poczekaj, aż zobaczysz rzeź w segmencie SUV-ów.
Jeep Compass zostaje zmiażdżony.
Na 10. miejscu, jeśli nie wiedziałeś. Jeep Compass jest importowany z Meksyku. To stawia go bezpośrednio na celowniku 25% cła. To cło przekłada się na około 28 do 32 tysięcy złotych dodatkowej ceny katalogowej, którą zapłacą kupujący. Compass już teraz jest słabym konkurentem w swojej kategorii. Cło to praktycznie ostatni gwóźdź do trumny. Jeep żyje z lojalności wobec marki, ale nawet lojalność wobec marki może wchłonąć tylko tyle, zanim kupujący zbiegną do konkurencji. Gdy podobnie wyposażony konkurent kosztuje 28 tysięcy złotych mniej, dziedzictwo marki nie uzasadnia różnicy. Koszty własności potęgują problem. Części zamienne i importowane komponenty podlegają tej samej presji celnej. Twoja wymiana klocków kosztuje więcej. Twój serwis skrzyni biegów kosztuje więcej. Wszystko importowane kosztuje więcej. Dealerzy Jeepa już zgłaszają wahanie kupujących, którzy rozumieją, co nadchodzi. Mądrzy kupujący opóźniają zakupy lub całkowicie przechodzą na alternatywne marki. Compass zajmuje konkurencyjny segment, gdzie różnice cenowe od 28 do 32 tysięcy złotych są katastrofalne.
Kupujący mają doskonałe alternatywy od Hondy, Toyoty, Mazdy. Wiele z nich ma mniejszy wpływ ceł. Dla Jeepa może to wymusić trudne decyzje. Czy zjedzą koszty ceł i zniszczą swoje marże, czy przekażą koszty kupującym i będą obserwować zapaść sprzedaży. Żadna opcja nie jest dobra. To się dzieje, gdy twój łańcuch dostaw zależy od montażu zagranicznego, który nagle staje się zbyt drogi. Compass dowodzi, że nawet ugruntowane marki nie mogą przezwyciężyć złej ekonomii ceł. Ale problemy Jeepa to drobnostka w porównaniu z nadchodzącą katastrofą rodzinnych SUV.
Na dziewiątym miejscu trzyma się Hyundai Palisade. Hyundai Palisade 2025 startuje od 152 tysięcy złotych. Korea wynegocjowała obniżone stawki celne wraz z Japonią, ale Hyundai nadal stoi przed szacowanym wzrostem ceny o 16 do 20 tysięcy złotych. Teraz jesteś przy 170 tysiącach złotych. Dla głównego przewoźnika rodzinnego w tej cenie kupujący porównują Acura MDX i Lexus TX. Obniżone koreańskie cło pomaga, ale nie eliminuje bólu. Ceny Palisade i jego konkurencja nadal przypierają go do narożnika bez nadziei na walkę. Rodziny kupujące trzorzędowe SUV-y są świadome budżetu. Porównują ceny w Toyota Highlander, Honda Pilot i innych konkurentach. Premium 16 do 20 tysięcy złotych natychmiast zabija propozycję wartości Palisade. Naprawy i części pochodzące z Korei podlegają tej samej presji celnej. Gdy twój alternator wymaga wymiany lub twoja skrzynia biegów wymaga serwisu, płacisz ceny części obciążone cłami. Wzrost kosztów własności następuje stopniowo, więc kupujący tego nie widzą, ale przez 5 lat własności te zawyżone koszty części dodają tysiące do całkowitych wydatków. Jedynym ratunkiem dla Palisade jest to, że gwarancje Hyundai'a są dość hojne. Palisade miał oferować premium funkcje w cenach głównego nurtu, ale gdy ceny głównego nurtu skaczą o 16 do 20 tysięcy złotych, to już nie jest główny nurt, to po prostu drogie. Rodziny zbiegną do krajowych alternatyw lub całkowicie opóźnią zakupy. Wolumen Hyundai'a w tym segmencie upadnie. A mówiąc o markach upadających, jeśli zastanawiasz się, którzy producenci nie przetrwają tego chaosu celnego, sprawdź moje wideo 17 najgorszych marek samochodowych, które zbankrutują do 2026 roku. Niektóre nazwy na tej liście Cię zaszokują.
C95 walczy ze swoim bratem na ósmym miejscu. CX-5 i CX-50 są niemal identyczne, ale cła wpłyną tylko na jeden z nich, odwracając całą ich dynamikę sprzedaży. Widzisz, CX-5 jest produkowane w Hiroshimie w Japonii i w Salamance w Meksyku dla rynku europejskiego. Dzięki obniżonemu cłu Japonii uderzenie nie jest tak katastrofalne jak w przypadku innych importów, ale nadal jest znaczące. Szacowany wzrost ceny to około 20 tysięcy złotych po przejściu obniżonego cła. Tymczasem CX-50 jest budowany w fabryce Mazdy w Alabamie od 2022 roku. Zerowa ekspozycja na cła na samym pojeździe.
Ten sam rozmiar, ta sama platforma, to samo doświadczenie jazdy. Masywnie różny wpływ ceł. Przez lata CX-5 przewyższał sprzedażą CX-50 o ogromne marże. Kupujący preferowali styl CX-5, wnętrze i reputację. CX-50 był nowym dzieciakiem, który nie mógł zyskać trakcji. Cła zmieniają wszystko. Gdy CX-5 nagle kosztuje 20 tysięcy złotych więcej niż CX-50 za zasadniczo ten sam pojazd, przewaga sprzedażowa wyparowuje z dnia na dzień. Dilerzy Mazdy stoją przed niemożliwym problemem zapasów. Utknęli z jednostkami CX-5, których nikt nie chce po zawyżonych cenach, podczas gdy zapasy CX-50 znikają z parkingów. Dla kupujących to najwyraźniejszy przykład tego, jak cła nagradzają krajową produkcję. Ta sama marka, ta sama jakość, ta sama dynamika jazdy, ale jeden kosztuje 20 tysięcy złotych więcej z powodu miejsca, w którym jest zbudowany. CX-5 reprezentuje to, co się dzieje, gdy twój udany model zostaje podcięty przez geografię. Przywództwo rynkowe nic nie znaczy, gdy cła czynią cię niekonkurencyjnym z dnia na dzień. Ale japońskie importy nie są same. Amerykańskie marki, które zaczęły produkować w Meksyku, żeby obciąć koszty. Cóż, ta strategia cięcia kosztów właśnie spektakularnie odbiła się czkawką.
Cięcie kosztów odbija się czkawką dla Equinoxa na siódmym miejscu.
Chevy uwielbia machać amerykańską flagą w reklamach. Equinox zbudowany w Meksyku. Pełna 25% ekspozycja na cła. Cały ten patriotyczny marketing nie może zmienić tego, gdzie jest fabryka. To cło może zwiększyć cenę Equinoxa o 28 tysięcy złotych lub więcej ponad obecną cenę katalogową. Dla pojazdu, który konkuruje przystępnością w przestrzeni kompaktowych SUV-ów, to cios śmiertelny. Decyzja Giełdy Metali Szlachetnych o budowaniu w Meksyku miała sens finansowy, gdy handel zagraniczny był stabilny. Teraz to zobowiązanie, które niszczy ich strategię cenową. Importowane części projektowe i zagraniczne łańcuchy dostaw podnoszą też koszty napraw. Twój lokalny dealer Chevy stoi przed wyższymi cenami części, które przekazuje bezpośrednio tobie. GM jest w pułapce. Nie mogą szybko przenieść produkcji z powrotem do kraju bez masywnych inwestycji kapitałowych i lat planowania. Ale nie mogą też konkurować po meksykańskich cenach celnych. Dealerzy już szykują się na uderzenie, wiedzą, co nadchodzi. Sprzedaż spadnie, gdy ceny skoczą, a klienci zdadzą sobie sprawę, że płacą 28 tysięcy złotych ekstra za ten sam pojazd. Dla kupujących to reprezentuje masywny koszt alternatywny. To premium 28 tysięcy złotych celnych mogłoby kupić lepszą wersję wyposażenia konkurenta, pokryć lata utrzymania lub po prostu zostać w twojej kieszeni. Equinox dowodzi, że amerykańskie marki nie są odporne na zniszczenie celne. Geografia ma większe znaczenie niż logo na grillu. A mówiąc o geografii niszczącej wartość, historia Hondy staje się gorsza.
Numer 6 to Kia Sorento Hybrid. Sorento zajmuje unikalną pozycję. Kia buduje benzynowe wersje w Georgii. Cła nadal wpływają na importowane części, ale szkody są ograniczone. Oczekiwany wzrost ceny to około 4 do 8 tysięcy złotych. Hybrid to inna historia. Jeśli kupujesz Sorento Hybrid, żeby oszczędzać na paliwie, cła właśnie uczynimy go droższym o 20 do 24 tysięcy złotych niż model z zeszłego roku.
Oto problem. Układy napędowe hybrydowe i plug-in hybrid muszą pochodzić z Korei Południowej. Systemy bateryjne, silniki elektryczne i elektronika mocy. Fabryka Kii w Georgii nie ma jeszcze tych komponentów w swoim łańcuchu dostaw. To oznacza, że montowane w Georgii hybrydowe Sorento nadal stoją przed ciężką ekspozycją celną na swoje najdroższe komponenty. Układ napędowy stanowi masową część kosztu pojazdu. Cła uderzają w ten importowany system hybrydowy 15%. To nie są części, które Kia może szybko pozyskać krajowo. Technologia bateryjna i produkcja silników elektrycznych wymagają lat, aby ustanowić lokalnie. Zanim Kia zbuduje tę zdolność w kraju, szkody dla obecnych cen hybrydowych są już zrobione. To niszczy pchnięcie Sorento w elektryfikację w Europie. Wersje benzynowe są tańsze o 16 tysięcy złotych plus. Cokolwiek oszczędzisz na paliwie, nie zrównoważy tego premium z góry. Prosta matematyka zabija propozycję wartości hybrydowego całkowicie. Szybka, zanim przejdziemy do ostatniej piątki. Kliknij subskrybuj i polub. Dobra, kontynuujmy. Koreańskie importy nie są same w obliczu koszmarów części. Bestseller Toyoty też zostaje zmiażdżony.
Numer 5 to zdetronizowany król RAV4. RAV4 trzymał tytuł bestsellerowego SUV-a w Europie bez pytań. Rok po roku obrzeża Honda CR-V o cienkie marże. Konkurencja była brutalna. Pierwsze i drugie miejsce wymieniały ciosy co kwartał. 2025 rok zmienił wszystko. Cła odwróciły scenariusz z dnia na dzień. Oto co się stało. CR-V jest budowany głównie w fabrykach europejskich. Produkcja krajowa. RAV4 inna historia. Podczas gdy Toyota buduje niektóre RAV4 w Wielkiej Brytanii i Kanadzie, znaczna część, szczególnie modele hybrydowe, nadal jest wysyłana z Japonii. Japońska obniżona umowa celna pomogła, ale nie wyeliminowała wpływu. Ceny RAV4 nadal wzrosły o 12 do 16 tysięcy złotych. Modele hybrydowe, których kupujący faktycznie chcieli, zostały uderzone najciężej. Luka cenowa między RAV4 a CR-V poszerzyła się zauważalnie. Honda nie musiała nic robić. Ich krajowa strategia produkcyjna sprzed lat właśnie stała się ich największą przewagą konkurencyjną. Ceny CR-V pozostały stabilne, podczas gdy dealerzy RAV4 dodawali tysiące w narzutach napędzanych cłami. Kupujący zrobili matematykę. Podobne funkcje, podobna niezawodność, ale CR-V był teraz tysiące tańszy. Wybór stał się oczywisty. Po prawie dekadzie na szczycie RAV4 stracił koronę. Nie przez lepszą inżynierię czy marketing, ale przez politykę handlową, której nie mógł kontrolować. RAV4 reprezentuje to, co się dzieje, gdy cła uderzają w absolutne centrum europejskiego rynku motoryzacyjnego. Opad będzie masywny. A jeśli myślałeś, że SUV-y mają źle, poczekaj, aż zobaczysz, co cła robią ciężarówkom.
Na czwartym miejscu mamy Volkswagen ID.4. Kupujący EV przyglądający się ID.4 wchodzą w katastrofę cenową. Cła dodają od 20 do 60 tysięcy złotych w zależności od wersji wyposażenia.
ID.4 pochodzi z Niemiec i Meksyku, oba cele celne. WF już raz podniósł ceny, żeby pokryć opłaty importowe. Nadchodzą kolejne podwyżki. To ma znaczenie, ponieważ pojazdy elektryczne mają być przyszłością. Ale gdy cła dodają od 20 do 60 tysięcy złotych do cen zakupu, ta przyszłość staje się niedostępna dla większości kupujących. Wyższe koszty utrzymania i części następują, ponieważ importowane komponenty podlegają cłom. Wymiana baterii, moduły elektroniczne i części układu napędowego wszystkie drożeją z czasem. Ubezpieczenie może wzrosnąć o 6 do 9%, gdy wartości pojazdów rosną. W połączeniu z wyższymi ratami kredytu na zawyżone ceny katalogowe, miesięczny koszt własności ID.4 wystrzeliwuje w górę. ID.4 był pozycjonowany jako przystępna alternatywa EV dla Tesli, ale przystępność znika, gdy cła dodają tysiące do ceny zakupu i zawyżają każdą naprawę. Dla adopcji EV to katastrofalne. Gdy importowane EV stają się niedostępne, a krajowa produkcja EV nie może spełnić popytu, cała transformacja zwalnia. Teraz wchodzimy do pierwszej trójki, a wzrosty cen stają się absolutnie brutalne. Rozpoczynając naszą pierwszą trójkę, to Toyota Tacoma. Wiedziałeś, że Toyota Tacoma stoi przed szacowanym wzrostem ceny o 40 do 48 tysięcy złotych, ponieważ jest montowana w Meksyku? To nie jest upgrade wyposażenia, to zniszczenie celne. Tacoma to jedna z najpopularniejszych średnich ciężarówek w Europie. Konkuruje wartością, niezawodnością i siłą odsprzedaży. Wzrost ceny o 40 do 48 tysięcy złotych niszczy wszystkie trzy przewagi natychmiast. Oto srebrna podszewka, o której nikt nie dyskutuje. Obecni właściciele Tacomy mogą faktycznie skorzystać krótkoterminowo. Gdy nowe ciężarówki skaczą o 48 tysięcy złotych, popyt na używane Tacomy może wzrosnąć. Twój model z 2023 roku nagle wygląda jak okazja. Kupujący, którzy nie mogą strawić 240 tysięcy złotych za nową bazową Tacomę, zalają rynek używanych. To podnosi ceny na istniejących zapasach. Wartość Twojej ciężarówki może faktycznie wzrosnąć czasowo, ale nie świętuj jeszcze. Ten wzrost od sprzedaży przychodzi z brutalnymi kompromisami. Koszty części i utrzymania zaraz wystrzela w górę, ponieważ cła uderzają też w importowane komponenty. Twoje tarcze hamulcowe kosztują więcej, twoje części zawieszenia kosztują więcej. Nawet rutynowe utrzymanie zawyża się, gdy dostawcy części przekazują koszty celne w dół łańcucha. Przyszłe upgrade'y stają się zaporowo drogie. Chcesz wymienić się na nową Tacomę za 3 lata? Staniesz przed tym premium 48 tysięcy złotych celnych. Wtedy twój zysk kapitałowy zostaje natychmiast wymazany. Ekonomiczny rozlew uderza wszędzie. Koszty paliwa, składki ubezpieczeniowe i stawki finansowania wszystkie wspinają się, gdy cła wywołują presję inflacyjną w całym sektorze motoryzacyjnym. Ale problem Toyoty 48 tysięcy złotych to nic w porównaniu z katastrofą pełnowymiarowej ciężarówki GM.
Na 2 GMC Sierra 1500 uderza w katastroficzne poziomy.
Oto najdroższa katastrofa celna na tej liście. Niektóre warianty GMC Sierra 1500 stoją przed szacowanym wzrostem ceny o 60 tysięcy złotych plus z ceł. Chociaż niektóre ciężarówki Sierra są budowane w kraju, wiele wariantów obejmuje importowane komponenty i montaż zagraniczny. Te modele są absolutnie niszczone przez koszty celne. Wzrost ceny o 60 tysięcy złotych na pełnowymiarowej ciężarówce łamie rynek. Te pojazdy już kosztują od 200 do 280 tysięcy złotych w zależności od wyposażenia. Dodanie 60 tysięcy złotych pcha je w terytorium luksusowe bez luksusowych funkcji. Części i akcesoria pozyskiwane globalnie przyciągają też cła. Twoje koszty napraw wystrzeliwują, ponieważ każdy importowany komponent podlega opłatom. Wymiana oleju pozostaje taka sama, wszystko inne staje się drogie. Miałem klienta w zeszłym miesiącu próbującego wyprzedzić to. Wszedł pytając o zamówienie 2025 Sierra Denali przed przybyciem modeli 2026. Powiedział mi, że jego dealer ostrzegł go, że ceny 2026 będą znacznie wyższe, ale nie podał dokładnych liczb. Już naciągał swój budżet na ceny 2025. Wzrost o 60 tysięcy złotych zabiłby umowę całkowicie. Skończył zamawiając 2025 na miejscu. Mądry ruch. Zaoszczędzi fortunę w porównaniu z kupującymi, którzy czekają. Strategia cenowa GM rozpada się, gdy cła dodają 60 tysięcy złotych do cen katalogowych. Kupujący nie mogą uzasadnić kosztu. Dealerzy nie mogą ruszyć zapasami. Produkcja zwalnia. Zwolnienia następują. Tak cła niszczą całe segmenty rynku. Sierra reprezentuje najgorszy scenariusz. Drogi pojazd, wysoka ekspozycja celna, już naciągnięci kupujący. To idealna burza złej ekonomii. Ale jeden pojazd na tej liście łamie wzór całkowicie. Na pierwszym miejscu Cybertruck stoi przed ukrytymi cłami.
To szok.
Cybertruck jest budowany w Teksasie. Amerykańska fabryka, amerykański montaż. Cła nadal niszczą jego ceny. Dlaczego? Ponieważ nowoczesna produkcja nie działa tak, jak myślisz. Najdroższe części Cybertrucka pochodzą z zagranicy. Skąd pochodzą baterie? Importowane. Skąd pochodzi elektronika? Importowana. Skąd pochodzą półprzewodniki, moduły sterujące i systemy komputerowe? Wszystko importowane. Według wagi głównie amerykańska stal i aluminium. Według wartości ponad 80% pochodzi z importowanych komponentów wysokotechnologicznych. Cła nie dbają o wagę, dbają o zadeklarowaną wartość. Tu Cybertruck zostaje zniszczony. Tesla może montować w Teksasie ile chce, ale gdy pakiet baterii kosztuje 60 tysięcy złotych i podlega 25% cłu, to 15 tysięcy złotych dodane od razu. Elektronika i półprzewodniki dodają tysiące więcej. Sprawy pogarszają się kilka lat w trakcie własności. Wymiana baterii już kosztuje 80 do 100 tysięcy złotych. Dodaj 25% cła i patrzysz na 100 do 124 tysięcy złotych. To katastroficzne dla długoterminowej ekonomii własności. Dla kupujących, którzy myśleli, że znaleźli ciężarówkę odporną na cła, rzeczywistość zaraz uderzy mocno.
Cybertruck stoi przed tym samym ekonomicznym zniszczeniem jak każdy inny pojazd na tej liście, tylko z innych powodów. Geografia ma znaczenie, ale pozyskiwanie komponentów ma większe znaczenie. Gdy 80% wartości Twojego pojazdu pochodzi z importów celnych, krajowy montaż to tylko pozory.
Właśnie zobaczyłeś, jak cła niszczą wartości pojazdów na 13 modelach.
Od anulowań produkcji po eksplozję cen 60 tysięcy złotych żaden segment nie ucieka. Ale wiedza, których aut unikać, to tylko połowa bitwy. Które marki faktycznie warto kupić w 2026 roku? W moim następnym wideo uszeregowałem każdą markę samochodową od najgorszej do najlepszej na podstawie niezawodności, wartości i rzeczywistych kosztów własności. Nie dokonuj następnego zakupu bez obejrzenia.
Nowe przepisy celne.
UE na 2026 rok całkowicie zmieniają rynek motoryzacyjny. W tym filmie pokazuję 13 modeli samochodów, których powinieneś bezwzględnie unikać, jeśli planujesz zakup w najbliższym czasie. Wzrosty cen sięgają nawet 60 tysięcy złotych na niektórych modelach.